A co jeśli nowy papież został już wybrany? Nie przez Boga, lecz przez Waszyngton. Niedawno ujawnione dokumenty wzbudzają właśnie takie podejrzenia. Od 1958 roku Departament Stanu Stanów Zjednoczonych monitorował, wpływał i nawet działał za kulisami w Watykanie. Biały dym, który ogłasza nowego papieża, może wydawać się święty, ale za nim kryje się polityczny ogień. Konklawę zawsze przedstawiano jako rytuał czysty, odporny na zewnętrzne naciski. Kardynałowie wchodzą do kaplicy sykstyńskiej, modlą się do Ducha Świętego i zamykają drzwi. Łacińska fraza extra omnes, wszyscy precz, rozbrzmiewa jako symbol duchowej niezależności. Ale co jeśli to tylko fasada? Dokumenty Departamentu Stanu USA pokazują, że już w 1958 roku, po wyborze papieża Jana XXIII, ambasada USA w Rzymie wysłała telegramy do Waszyngtonu, zalecając nową strategię kontaktu z Watykanem. Cel był jasny: zapewnić, że Kościół katolicki będzie zgodny z interesami Stanów Zjednoczonych w czasie zimnej wojny, zwłaszcza w walce z komunizmem. Wkrótce potem ówczesny prezydent Dwight D. Eisenhower odbył dyskretne spotkania z 1700 papieżem. Stolica Apostolska zaczęła odgrywać kluczową rolę na światowej szachownicy geopolitycznej. USA zrozumiały, że Watykan to nie tylko centrum religijne, lecz także symboliczna potęga o globalnym zasięgu. Trzeba było go zdobyć. Ta sojusz osiągnął szczyt za czasów Jana Pawła II. Pochodzący z Polski i zdecydowanie antykomunistyczny, stał się idealnym partnerem dla Waszyngtonu w latach 80. Istnieją liczne raporty o wsparciu finansowym i strategicznym CIA dla jego pontyfikatu. Upadek Związku Radzieckiego miał wśród swoich bohaterów papieża. A potem nadszedł Franciszek. Jorge Bergoglio, pochodzący z Argentyny, przyjął zupełnie inną agendę. Skupienie się na ubogich, środowisku, krytyce konsumpcjonizmu i neoliberalizmu. Wszystko to, czego konserwatyści, zwłaszcza w USA, nie znoszą. Reakcja była szybka. W latach 2015-2017 grupa ultrakonserwatywnych kardynałów i teologów publicznie oskarżyła papieża o herezję. To nie była zwykła krytyka. To była próba bezpośredniego podważenia autorytetu najwyższego przywódcy Kościoła katolickiego. Jednym z liderów tego ruchu był kardynał Raymond Burke, związany z najbardziej reakcyjnym skrzydłem Kościoła amerykańskiego. Zgromadził konserwatystów i opublikował tak zwane Deklaracje Prawd, oskarżając Franciszka o odejście od doktryny w sprawach seksualności, rozwodów i moralności. Watykan zareagował, ale podział stał się wyraźny.
Teraz, gdy konklawe w 2025 roku zostało wyznaczone na 7 maja, kulisy aż wrzą. Oficjalnie wybór nowego papieża odbywa się podczas konklawe, ale każdy, kto zna Watykan, wie, negocjacje już się zaczęły. W tym kontekście Stany Zjednoczone wracają do gry. Tym razem z jeszcze bardziej wyrafinowaną strategią. Rząd amerykański, pełen wpływowych katolickich postaci, takich jak Mike Pence, Marco Rubio i rzeczniczka prasowa Karoline Leavitt, wie, że nie może interweniować bezpośrednio, ale może zaoferować coś subtelniejszego: wsparcie polityczne, instytucjonalne i medialne dla kandydatów zgodnych z konserwatywną linią. Źródła z Watykanu donoszą o cichych naciskach, ukrytych obietnicach i zawieranych sojuszach. Cel? Zapewnienie, że nowy papież nie pójdzie śladami Franciszka, że będzie znów przewidywalny, zgodny i milczący wobec agend globalnej supermocarstwa. Pomysł wyboru papieża z Afryki lub Ameryki Łacińskiej znów zyskuje na popularności. Ale nie daj się zwieść. To nie musi oznaczać progresywnego pontyfikatu. Wręcz przeciwnie. Wielu z tych kandydatów z krajów rozwijających się ma głęboko konserwatywne poglądy. To stworzyłoby obraz różnorodności, a jednocześnie odpowiadało ideologicznie Waszyngtonowi. W Kaplicy Sykstyńskiej kardynałowie modlą się przed sądem ostatecznym Michała Anioła. Ale na zewnątrz prawdziwa walka już trwa. Każdy posiłek, każde spotkanie, każda nieformalna rozmowa między kardynałami może oznaczać decydujący głos. To gra cieni. Franciszek przez 12 lat swojego pontyfikatu kwestionował status quo, ograniczał przywileje, walczył ze skandalami finansowymi w Stolicy Apostolskiej, przeciwstawiał się nadużyciom władzy i wyciągał rękę do wykluczonych. Dla wielu na nowo połączył Kościół z wiernymi, dla innych złamał tradycję. Podziały w Kościele nigdy nie były tak wyraźne. Z jednej strony ci, którzy bronią wiary bliskiej sprawom społecznym, sprawiedliwości i rzeczywistości. Z drugiej ci, którzy chcą Kościoła silnego, tradycyjnego, zamkniętego i odległego od nowoczesności XXI wieku. Dlatego to konklawe to nie tylko wybór religijny, to decyzja polityczna, geopolityczna i duchowa. Nowy papież nie będzie tylko przywódcą miliarda wiernych, będzie kluczowym elementem w globalnej walce o władzę, wpływy i narrację. A Waszyngton doskonale o tym wie. Pytanie, które wciąż pozostaje: czy nowy papież zostanie wybrany przez Ducha Świętego, czy przez interesy supermocarstwa? Biały dym uniesie się w górę, ale być może to, co skrywa, jest znacznie mroczniejsze, niż sobie wyobrażamy.